Nas naprawdę polityka nie interesuje. My nie chcemy się tutaj mieszać bądź zabierać głos i tutaj sprawy polityczne poruszać, ale uważamy, że to dotyczy pracowników i to są żywe organizmy i nie wolno tych ludzi tak zostawić samym sobie. Proszę bardzo, państwo mogą rozmawiać, bo oni, rządzący mogą między sobą rozmawiać, bo mają na to czas, a my tego czasu nie mamy, nam brakuje. Te pieniądze są potrzebne tu i teraz, więc należy robić wszystko, aby te pieniądze skierować tutaj do grupy kapitałowej ZE PAK ponad wszystko, ponad jakimiś podziałami, rozmowami politycznymi i tak dalej. Te pieniądze, one nam się należą. One nam się po prostu należą, bo my określiliśmy datę odejścia od węgla, wymóg spełniony, program przygotowany, a pieniędzy nie ma. W związku z tym oczekujemy na te pieniądze tu i teraz.
20 lat temu na Śląsku można było dać górnikom węgla kamiennego uprawnienie do urlopów górniczych. Propozycja związków zawodowych jest taka, żeby zrobić z tego urlopy górnicze i urlopy energetyczne, czyli skopiować tamto rozwiązanie. I proszę zobaczyć na to, że koszt dla budżetu państwa, gdyby przez 11 lat funkcjonował taki program, my policzyliśmy, że koszt dla budżetu państwa to jest 200 milionów złotych przez tych 11 lat, a za sam 2021 rok my właśnie skończyliśmy robić operację płacenia podatku tego emisyjnego, czyli opłat za emisję CO2. My zapłaciliśmy 800 milionów złotych. I to te pieniądze wylądują w budżecie państwa generalnie, tak? Więc tak naprawdę to, co aplikują nasze związki zawodowe, to żeby ten kawałek tego 1/4 podatku emisyjnego za tamten rok zawrócić i przekazać pracownikom ZE PAK-u w formie uprawnień do emerytur pomostowych, które nie są niczym innym niż te, które już 20 lat temu górnicy na Śląsku dostali.
Ja liczę na to, że jednak wszyscy nas wysłuchają parlamentarzyści i nam pomogą, bo rzeczywiście no, ta sytuacja może nie nagłaśnialiśmy tego tak mocno, ale to jest teraz ten czas, kiedy niech wszyscy usłyszą. Panowie, weźcie się do roboty, naprawdę, bo tu potrzebna pomoc. Naprawdę pomoc i tu i teraz.